Przepuśćcie mnie! Bo tam nie ma mikrofonu! Przepuśćcie mnie! Kurwa! Przepuśćcie mnie! Przepuśćcie mnie!
Andrzej.
Nie mnie, bo tam nie ma... Przepraszam.
Się nie zgubić, tak?
Słuchajcie, pozdrawialiśmy.
Tak, o. No gdzie jestem?
Marek, gdzie jest Marek?
Teraz jestem na żywo, teraz dopiero.
Tak, ja tu tak muszę zostać, żeby go nie zgubić.
Gdzie jest Marek?
Dobra, jest tam, go widzę, ale...
Kuba B D, proszę zostać na miejscu. Proszę zostać na miejscu.
To Marek tam został.
A jeżeli to jest możliwe, to krok w bok, krok w tył, żeby nie robić tutaj takiego zamieszczenia, które może zagrozić bezpieczeństwu.
Sprawie, dla której w wielkiej mierze żeśmy się zebrali. To znaczy w sprawie wolności dwóch naszych kolegów, Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika.
A tak, jedzie, jedzie, o. No, no, o, jedzie.
A ci, którzy jadą w stronę Radomia, do Radomia czy za Radom, na, daleko za Radom, i ci, którzy będą jechać przez Ostrołękę, bardzo prosimy, niech zatrzymają się na chwilę przed tymi więzieniami, które tam są. Łatwo w internecie znaleźć te miejsca, a także dojazd do tych miejsc. I proszę Państwa, trzeba tam bardzo głośno, zdecydowanie wykrzyczeć, też mi tutaj podpowiada, wykrzyczeć, uwolnijcie ich i jesteśmy z wami i będziecie wolni i zwyciężymy. Tego, proszę Państwa, wymaga od nas nie tylko przekonanie, że dzisiaj trzeba walczyć o najbardziej elementarne interesy Polski, o naszą wolność, o naszą demokrację, o naszą suwerenność, o nasze istnienie. Ale to wynika także ze zwykłej ludzkiej przyzwoitości. Ci dwaj działacze, mający za sobą wiele, wiele lat działalności, niekiedy rozpoczętej w bardzo młodzieńczym wieku, to ludzie uczciwi, którzy walczyli z wielkim złem, wielkim złem, które prześladuje Polskę od lat siedemdziesiątych, ale które się bardzo wzmocniło po osiemdziesiątym dziewiątym roku z korupcją. Przy tym ci, którzy byli na górze społecznej drabiny, byli i są dziś jeszcze przekonani, szczególnie teraz, kiedy zmieniła się władza, że są bezkarni, bo po to między innymi się zmieniła, żeby byli bezkarni. I ten moment aresztowania jest symboliczny i ten moment uwolnienia. A mam nadzieję, wierzę w to, że on już jest bardzo nieodległy, też będzie symboliczny. Panie Tusk, panu się tak łatwo nie uda.
To nie będzie tak, że się kilku ludzi, którzy sami powinni siedzieć, zbiera się w M S W i decyduje, w jaki sposób zatrzymać, aresztować, bezprawnie aresztować uczciwych ludzi, uczciwych działaczy, którzy właśnie z przestępstwami walczyli i to walczyli skutecznie. Te czasy, które pan chce odbudować, umocnić i wykorzystać przeciw Polsce, nie przyjdą. Przyjdą inne czasy i wtedy pan się będzie miał powód martwić o siebie, o swoją przyszłość, o tą karierę, dla której pan wszystko robi. Karierę tu w Polsce i w Europie. Nic z tego nie będzie. Pan się kiedyś znajdzie w sytuacji, w której będą pana sądzić. I nie wiem, jaki będzie wyrok, bo to nie do mnie zależy, ale wiem, że dowodów winy będzie bardzo wiele. I niech pan o tym pamięta.
Szanowni Państwo, po pierwsze, po pierwsze chciałem przekazać Państwu pozdrowienia od pana ministra Zbigniewa Ziobry, który leży. Chciał bardzo serdecznie Państwa pozdrowić i powiedzieć, że że jest z więźniami politycznymi, że się z Państwem się solidaryzuje. Szanowni Państwo, Szanowni Państwo, za każdym razem, kiedy zastanawiam się nad największymi czynami naszego narodu, aby niedaleko szukać, czy zaczniemy od pokonania komunizmu, czy tego, że Polacy bronili honoru Europy podczas drugiej wojny światowej, Bitwy Warszawskiej, pierwszej konstytucji w Europie, Wiednia, Kłuszyna.
Gdzie masz flagę? A tu.
Hołdu ruskiego i hołdu pruskiego. No ten akurat Tuskowi się nie spodoba. Ale, ale, ale proszę Państwa, czy Konfederacji Warszawskiej za każdym razem, kiedy o tym myślę, zastanawiam się, jaka cecha spowodowała, że Polacy byli w stanie dokonywać tych wielkich czynów. I jestem przekonany, że oprócz wyjątkowej wiary w Boga, która zawsze istniała w naszym narodzie, tą cechą była afirmacja wolności. To jest coś tak wyjątkowego, co jest w naszym D N A. I szanowni Państwo, Trzecia Rzeczpospolita była demokracją, ale zreglamentowaną wolnością, bo elity lewicowo-liberalne były przekonane, że mają monopol na pewne części władzy. Byli przekonani o tym, rządzili sobie praktycznie cały czas i decydowali o tym, czy wyprzedają jakieś ogromne części naszego majątku, kto zarabia, kto wyprzedaje. Decydowali o tym, kto może zostać sędzią i kto może awansować. Ale wreszcie też trzymali łapę nad środkami dystrybucji prestiżu i awansu. To było niezwykle istotne i doprowadzili do tak patologicznej sytuacji, że w trzeciej Rzeczpospolitej można nawet było powiedzieć, że Kiszczak jest człowiekiem honoru, a Anna Walentynowicz nie. I proszę Państwa, i z małymi wyjątkami rządzili prawie cały czas. I z małymi wyjątkami mówię oczywiście o rządzie Olszewskiego i o pierwszych naszych rządach lata dwa tysiące piątym dwa tysiące siódmym. Ale w dwa tysiące piętnastym to były epizody. Oni traktowali to jako epizody, bo mieli system władzy, który i tak trzymał te wszystkie narzędzia władzy. Ale rok dwa tysiące piętnasty coś zasadniczo zmienił. Dlatego, że w sposób fundamentalny i na długo zmienił paradygmaty, do których byli przyzwyczajeni. Mianowicie, szanowni Państwo, to było tak. Już nie wyprzedaż majątku, ale można odkupić majątek, zrepolonizować, czy to P K P, czy polskie banki i to może działać. Sędziami zaczęli zostawać ludzie, których do tej pory awans był zablokowany i bo byli wybitni prawnicy, którzy byli, szanowni Państwo, którzy byli, szanowni Państwo, propaństwowymi, propaństwowymi prawnikami. I na